Siemaneczko widzowie, witajcie w powrocie do serii RoadCrafta. W końcu po tym długim czasie udało mi się jakoś naprawić tę grę, żeby ją się udało uruchomić na Linuxie, bo na Windowsie ten problem nie występuje, bo robili ją oczywiście pod Windowsa. A okazuje się, że wsparcie na Linuxie nie jest takie do końca, jakby mogło być, także były problemy, ale już po czasie udało się wrócić do niego. W końcu mogę sobie pojeździć z powrotem tymi ciężarówkami. Bo niestety na GeForce Now'a było zbyt słaby internet miałem na to, więc nie było opcji, ale na szczęście teraz już da się grać normalnie. Przynajmniej póki co, więc mam nadzieję, że ta gierka nie będzie miała jakiejś aktualizacji na razie, dopiero za jakiś czas. Albo że jeżeli nie popsują po tej aktualizacji bardziej, o to chodzi. No i co, w końcu się udało wszystko to uruchomić, gierka działa spoko, no i zobaczymy, jak to pójdzie, no nie? Póki co jest dobrze. Myślę, że RoadCraft będzie gdzieś na zmianę występował razem z SnowRunnerem, bo no nie wiem, jak to chwilowo zrobić, ale chyba tak zrobimy, że będą na zmianę, tylko nie, że jeden, jeden, tylko na przykład dwa odcinki tego, dwa odcinki tego, coś w tym rodzaju. Chyba że macie pomysł, jak mam to puszczać, to możecie napisać, żebym wiedział, jak na przykład nagrywać, co wam bardziej odpowiada, czy coś, nie? To też mogę się dostosować jako tako z tym. Ogólnie zalogowałem się do gry i ten samochód był na dole. W sensie inaczej, logowałem się, to on spadał na dół. Taka ciekawostka. Nie pytajcie, jak to możliwe, bo ja też nie wiem. Dobra, żeby teraz drugie... O ty kurde, dziadu. Już chce się zrzucić, widzieliście go? A gdyby go, kurczę, no nie wiem, w ten sposób. Albo wiecie co? Może jeszcze inaczej. Spróbujmy tak. Wyłączmy mu dźwig i spróbujmy się na maksa wycofać. Koręczny by się przydał. Oj, to był zły pomysł, to był zły pomysł. To był bardzo zły pomysł. No, opadniesz troszeczkę? Okej, powoli opada. Może podpory go trochę uratują. Okej. Gdyby się go udało choć trochę, kurde, wyciągnąć. Nie mówię, że mocno, tylko to jest ciężar jednak. Ja bym go mógł chociaż trochę do przodu, nie? To już by mi dużo pomogło. Bo jeżeli by mi poszło go do przodu, do góry podciągnąć, to już mi się nie wywróci. A tak to będzie cwaniaczek, no, walczył nieźle. Ale dobra, dobra, na razie nie jest źle, nie jest źle. No co jest? Czemu nie mogę obrócić dźwigu w tę stronę? Jakiś problem jest?
Czy taki ciężki, że normalnie nie może unieść go, zobaczcie. Ej, no opuszcza mi. Po prostu mi bierze, opuszcza, co jest? To tak nie powinno działać chyba. Dobra, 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 dobra. Nie szalejmy, bo z tym nie ma żartów, nie ma żartów. FK. Oj, tu to obracanie działało o wiele lepiej, tylko muszę opuścić. No tu to obraca chociaż, nie to co w tym SnowRunnerze, tam to się nie obraca, tam po prostu patrzy. Albo w sumie wiecie co? Walniemy sobie to tak jak jest i koniec. Też można. Kto powiedział, że nie, no nie? Fakt, że będzie ciężko tym wyjechać, ale myślę, że to nie przeszkodzi. Dobra, i do tyłu. Nie wiem, czy się z tym nie wywrócę, ale mam nadzieję, że jakoś dojadę. Fakt, że ciężar jest na tyłku, ale to nam nie przeszkodzi mocno. I my z tym musimy, rozumiem, dojechać tam, tak? Cele. Dostarcz obiekt. Do stacji, czyli ja muszę jechać gdzie? To jest dobre pytanie. W teorii tu jest droga, którą mogę jechać przez przepompownię. I ta droga jest... Aha, tutaj, dobra. No to spróbujemy w takim razie tu przejechać. Miejmy nadzieję, że raczej bez większych komplikacji, no ale się okaże. Kurczę, powiem wam, że tęskniłem za tą grą. Szczerze, dawno w nią nie grałem i stęskniłem się za nią. Zwłaszcza, że ona ma jeszcze jakieś DLC chyba w przyszłości dostać. To już w ogóle. Bo wiem, że wyszła tam jakaś roadmapa ostatnio z tego. I wiem, że mają być nowe pojazdy, całe, nowe chyba dwie mapy. I jeszcze tam coś więcej. Oj, wywrócę się. W sensie, dobra, nie wywrócę się jako tako, bo jest szerokie, ale nie wiem, czy tak ujadę. Kurczę, no przydałoby się jakoś podnieść to, ale to zaraz się naprawdę wywrócę. Może nas trochę tym dźwigiem się uda podnieść, co? Tak wiecie, na dół go dam i trochę spróbuję się podeprzeć. O, właśnie coś takiego. Coś takiego mi chodziło. Bo tu wiecie, tu nie potrzeba dużo, żeby ujechać, tylko tyle, żeby się nie wywrócić. To jest największy problem chwilowo. Ale w sumie ten dźwig nam powinien pomóc z tym, bo tu jest ten piach, w którym się zapadamy. Tak to nie jest problem jechać. No Voron pewnie by sobie lepiej poradził. Chyba to się Voron nazywało. Sorki, nie pamiętam już nazw z tej gry, bo to już dawno temu było. Nie wiem, kiedy skończyło się w czerwcu? Granie w to? Jakoś tak chyba. Więc no trochę czasu minęło, to na pewno. No ale dobra, pojedziemy, zobaczymy, może tu będzie lepiej.
No bo faktycznie no trochę jest ten transformator przechylony w jedną stronę, ale to nic nie szkodzi. Damy radę. Dobra, tam też coś jest, ale nie wiem, co tam jest do wydobycia stąd. Trzeba będzie zobaczyć. Dobra, tutaj sobie elegancko podjechać do przodu powoli, nie wywrócić się. Kurde, strasznie buja. Ale jakoś dojadę, no. Muszę, nie ma innej opcji. Gdzie to ja mam z tym jechać? Czy ja w ogóle dobrze jadę? A, tu mam jechać. No chwila, to ja dobrze jadę, czy nie? Źle. Właśnie, do tyłu. Ja jednak muszę gdzieś po tych torach jechać. Jakoś. Mam nadzieję, że damy radę. Tyk. Nie no, wiecie, najgorsze to jest się tylko wywrócić, a reszta to tam jako tako idzie. No dawaj, dawaj, bo cię ściąga, widzę mocno. Dobra. Tu na torach coś stoi znowu. Nie wiem, czy da się to zniszczyć, czy nie. Nie, nie da się. To jest to coś niezniszczalne. Hamulce jakieś, czy coś, nie wiem, jak to się nazywa. Dobra. Bumpery? Nie wiem, jak to się nazywa na polski. To coś, co blokuje, no. Ale tak czy siak i to gdzie to jest 200 metrów. To jeszcze nie jest, tu to jest jeszcze dalej chyba. Tu w tej części mapy chyba dawno nie byliśmy, mi się wydaje, albo w ogóle nie byliśmy nawet. Ja nie wiem, czy ona nie była tam potem odkryta, już nie pamiętam dokładnie. Jeżeli była, to przepraszam, ale no mówię, nie pamiętam już co tu było, a co nie. Próbuję sobie przypomnieć na nowo. Chociaż są też z tego jakieś plusy niby, nie? Gierkę na nowo trochę odkryję. No prawie na nowo, bo już nią trochę zagrałem, ale wiecie chyba, o co chodzi. Czemu oni wszyscy muszą mieć Xiva włączone? To jest takie dziwne. Bo jak Xiva jest wyłączona, to znowu laguje przy zapisywaniu. Dobra. Dobra, dobra, dobra. I jedziemy. Oj, pozahaczę o ten słup. No i pięknie. Ja tu drogę robiłem, że tu wszystkie maszyny stoją? A, tu drogę robiłem, dobra. To akurat pamiętam, tu była faktycznie jedna droga robiona. I tutaj, tutaj pomału. Bo znowu nie podjadę. A tu jest piasek miękki. Dobra, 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 stój. Tyk. Rozkładamy podpory. Odpinamy i możemy ładować. Jeszcze niechcący przywróciłem chyba ten, no ale to nic. Dobra, załadujmy sobie. I cyk w tę stronę.
I myślę, że w tej grze akurat zostaniemy przy 25 minutach, wiecie, bo tu jest prościej dla mnie w takim formacie nagrywać.
Great! The Steel Beams facility is back in action, and everyone should rightfully rejoice. Our river base can't join the party, though, since there's no convenient route to get any of those beams in. Can you guess who has the honor of planning the route? Ding, ding, ding! It's you. And while you're at it, you can produce some more steel beams. Now you have a few ways of getting steel beams, which is a good thing in my books.
Bardzo miło. Super, znowu musimy się bawić w pozyskiwanie. Ale to nic. Dobra, co my teraz mamy faktycznie zrobić? Co ona nam kazała? Ta nasza niezastąpiona Kelly. 8 stalowych belek. Na szczęście jesteśmy przy nich. Problem jest taki, że nie wiem, czy jest tu coś do zrecyklingowania. Ale się zobaczy. Infrastruktura. Ale to jest akurat taka infrastruktura. Aha, mamy dwie infrastruktury. I gdzie ja mam to doprowadzić? Że niby gdzie? A, że tu? Dobra. Myślałem, że gdzieś dalej, się zdziwiłem. No dobra, no to tu nie będzie raczej problemów większych chyba. Chociaż pokazuje na pomarańczowo, więc nie jestem pewien. A, bo tu takie buty widzicie. Tu mostu przecież nie ma, o nie. Dobra, ale to jeszcze nie jest jakiś wielki problem. Bo tam widzę, można przejechać w inny sposób. A konkretnie tam, nie? Górą. Dobra, to jeszcze tylko zależy, co to pojedzie. Bo jak to pojadą jakieś kurde samochody bez żadnego napędu, to cienko to widzę. Powiem tak. Cienko, cienko i jeszcze raz cienko. Cyk, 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 cyk. No to niby wiecie, przejazd jest jako tako całkiem niezły, nie? No jak dla nas. A dla tych konwojów to kto ich tam wie. Gdzie ja mam to dociągnąć? A, że tu. Nie wiem, czy się tak da wjechać bezpośrednio, czy da się. Dobra, wy sobie tam wyjeżdżajcie, panowie, a ja muszę te dwa sprzęty odsunąć. Bo on tu stać nie może. Kurde, ale to jest kolos, jak się na to patrzy, nie? To jest taki gigant, że ja cię kręcę. Ale fajny gigant, co jak co. Dobra, to jadą te ciężarówki. To nie będzie problemu. Dobra, teraz Zixa naszego. I przejedźmy sobie do przodu. A, do przodu nie przejadę. Kurde, waży ta maszyna, nie? Waży sporo.
Dobra, ja się im tu... A, po kamieniu skaczą. No cóż, trudno się mówi. Ja im tu ładnie odjeżdżam powoli. Bo to ciężar jest sporawy. On tu kurde siły nie ma z tym podjechać, co jest. O, dobra. No i myślę, że oni sobie poradzą. No przecież kurczę, to nie jest jakaś trudna trasa dla nich. Gdzie on na tym kamieniu podskoczył niby tu? Abym musiał zmienić trasę, no ale... Nie chcę się już bawić w zmianę trasy, albo dobra, albo nie. Nie będę taki miły, nie zmienię im trasy. No tu będzie trudna trasa, bo ona idzie do tego. No to faktycznie nie jest łatwa trasa. Chociaż? Ej. Czekajcie. Czy ja tu tak nie mogę bezpośrednio tej trasy puścić? No nie wiem, czy to tak ujadą, bo nie wiem, co to za samochody pojadą, tego się obawiam. Dobra, już wiem, co to za samochody pojadą. O nie. Fajnie, że dodali to. No. Fajnie, że dodali, ale jednocześnie wiem, że tej trasy na razie nie zrobimy. Bo one muszą mieć jak nic to. Tutaj most. Nie ma innej opcji. A skoro tak, no to co? My musimy czekać, czy oni tu przejadą, nie? Czy te samochody już przejechały do końca? A nie, jeszcze mielą. Okej. Bo ale za to 8 belek dostaniemy, więc nie jest źle. No ale my i tak sobie musimy zrobić recykling, więc od razu sobie tutaj kliknę na tego mula i zobaczmy sobie tak, co ja mam do zrobienia. No dobra, to zaraz się zrobi automatycznie. To. Infrastruktura, trasa. Aha, i elektryczność mamy raz, dwa. Jak tu z prądem jeszcze? Ja to mogę łatwo doprowadzić. Stosunkowo niby łatwo, no ale też nie do końca. Bo skąd ja mam odprowadzić do tej drugiej? Tu jest jedno, tu jest drugie. Czyli my musimy stąd prowadzić prąd. A ja tu mam tę maszynę? O, a nie, to nie to. To jest Wostok. Kreta mam gdzie? Czy tam krota, jak to się zwie. Aha, ja mam ciebie tu. No wiecie, w teorii mógłbym go tu pociągnąć. I nie jest to zły pomysł chyba. Okej, no to spróbujmy, no tylko się nie przełączyłem. Ajajaj, gdzie to jest?
No to dobra, spróbujmy pociągnąć w tę stronę. Do tej całej przepompowni. Kurczę, zapomniałem, jak te pojazdy dziwnie jeżdżą w tej grze. Ale dobra. Ja mam to ciągnąć do przepompowni w tę stronę. Najlepiej by było przy tych torach, bo tu się mało jeździ, chociaż... No, nie wiem, może przy torach spróbujemy. Bo tu wiecie, tu jest inny problem. To nie jest z kablowcem problem, tylko z tym, że ciężko jest tu wbić gdziekolwiek coś, bo tu wszędzie jest kamień. Muszę trochę wycofać w tę stronę. Pamiętam, że tam to były problemy, żeby to w ogóle dociągnąć. Dobra. Tu na... No i tu już sobie nie pojedziemy oczywiście, bo tu jakiś kamień w tym miejscu. No i widzicie, i taka jest tu robota, nie? I taka jest właśnie robota z tym kładzeniem kabla tu. No co ci tu przeszkadza, powiedz mi? Tu nie ma kamienia, to jest ziemia. No ale dobra, no widocznie mu coś przeszkadza, no. Ja tam szanuję, no ale okej. No tu już jest jakiś kamień, to mogę się przyczepić, okej. No ale i to jak ja mam to pociągnąć? Tam z kabla, kurde, czy co? Może tam z drogi byłoby prościej. Nie wiem, wiecie co? Spróbujemy. Może ja z tej drogi pociągnę i będzie szybciej po prostu. Bo tu do przepompowni niby daleko nie jest, no. Ale trudne warunki na tym piasku są, to jest problem. Bo tak jak w lasach to drzewo żeśmy wycięli, nie było problemu, tak tu jest problem. Ale chyba mogę z tego kabla tak samo. Więc nie jest źle. Okej, i weź pociągnij, o. No i elegancko. Skoro mogę tu ciągnąć, to nie jest źle jeszcze. Jeszcze nie jest tragicznie. Bo zawsze mogło być gorzej. Teraz tylko na spokojnie do przodu i będzie git. Ta droga nam chyba nie jest aż tak potrzebna. Miejmy nadzieję. Dobra, cały czas do przodu. A w ogóle to jeszcze mamy chyba sporo misji do zrobienia na tej mapie, z tego co wiem. To tu jeszcze masa rzeczy jest. No jedź do tego przodu, jedź. Dawaj.
Dobrze, że tu tyle kamieni nie ma, to przynajmniej idzie ujechać. No, powiedzmy. Nie ma dużych kamieni, o, w ten sposób. A tę ksiwę to potem spróbuję wyłączyć na kolejny odcinek, żeby nie zawadzała. Co ja mam w tym miejscu do szukania, że to mi się podświetla, bo nie pamiętam, co tam było do zrobienia. Będę musiał popatrzeć. Kurde, no skręcaj! Skręcaj! O, dobra. To jest ta przepompownia już po lewo? Chyba. Czy mi się wydaje? Bo jeżeli tak, to spoko. Kurczę, zanim nam te 8 belek nabije, to wiecie co? To nam to trochę zajmie. Nie ma co. A nie, przepompownia jest jeszcze dalej. Tak dużo dalej, okej. Tylko nie wiem, czy ja tam no niby bym musiał tę trasę i tak zaorać. To czy ja tutaj przejadę? Tam jest beton. I tu też jest beton. A tu betonu nie ma. Kurde, może lepiej byłoby w tę stronę jednak jechać, wiecie? Spróbujemy tu przejechać. Może tu będzie bezpieczniej. Bo tu strasznie ciężko z tym kładzeniem kabla jest, nie? Wielki problem. To jest ciężka sprawa, żeby to jakoś dobrze położyć. Zahaczycie o jakiś kamień, o coś i koniec. Dobra, spróbuj się, panie, wykręcić. O, tak. Właśnie tak. Najlepiej byłoby po prawej stronie jechać, bo tam jest więcej miejsca. Tylko czy mi się uda przejechać? To jest dobre pytanie. Bo coś czuję, że mi na torach wyskoczy, że błąd, ale to nic. Ej, nie, cicho. Przejechało przez tory. Okej, nie mam pytań. Ja tam zadowolony. Kurczę, ale strasznie skaczę na tym. Ja cię kręcę. Zapomniałem, jak to potrafi podskakiwać. No i co? Czemu nie kładziesz kabla, powiedz mi, panie? O co ty żeś jechał? Kamień. Taki wielki, mocny pojazd, a kamyszek go potrafi zatrzymać, nie? To jest ciekawe. No ale myślę, że dojedziemy bez problemu do tej pierwszej części. Tylko tu będzie problem, bo tu jest trochę kamyszków. Obyśmy tego nie zebrali ze sobą. No spróbujemy, no.
Na razie jako tako nie jest źle. Idzie wolno, ale wiadomo, no z tym nie da się śpieszyć. Poza tym, gdzie nam się śpieszy, no nie? Dobra, dawaj do przodu, do przodu. No, chyba ominiemy połowę tych kamieni, także jest git. Nie mogę narzekać. Dobra, dobra, jeszcze trochę do przodu. Dawaj, dawaj. Tu jest też fajna grafika w tej grze, mi się wydaje. Taka przyjemna dość. Ciekawe, czy mi tu zaliczy, czy nie, jak przejadę przez to. Ej, nie zaliczy. Ej, cicho, dobra, zaliczyło. Nie, nieważne. Bo normalnie bym musiał wokół płyty, ale mogę troszeczkę szczytować. I to mi się podoba. Dobra, trzeba do tyłu. Bo się nie wykręcę, tutaj nie ma opcji. Dobra, i do przodu trochę, do przodu, do przodu, dawaj, dawaj. Bylebyś mi tu prąd podciągnął, tyle chcę. I co? I nie mamy. No, milimetry. Dawaj jeszcze troszeczkę. No i pięknie, mamy prąd. Dobra, w jednym mamy prąd. W drugim się okaże, bo tam już będzie trudniejsza trasa, bo trzeba będzie tu przejechać. Ale dobra, no tu idzie powoli. To sobie zrobimy w kolejnym odcinku. Ale tu jeszcze mnie interesuje ta piaskownica. Aha, za 6, a se liczą. Kurde blade. Bardzo drogo, nie ma co. Tylko że my tę trasę i tak musimy zrobić i tak, z tego co widzę. No bo tu musi ten tir przejechać, nie? A z tym tirem to będą problemy. No, będą. Nie ma co, będą problemy. A jeszcze to mieliśmy zrobić. Bo nie wiem, czy ten most tam kurde robić, czy nie. Ciężko powiedzieć, no nie? Jest tu coś w ogóle do załadowania? No niby są, więc okej. W razie co można złomować. Ale zobaczmy sobie teraz te maszyny tutaj. Tylko nie mogę tu za dużo robić, bo oni tu jeżdżą. To jest ten największy problem chwilowo. Czy ja się mogę tu rozłożyć? O, w ten sposób. Mogę? O, chyba mogę. Czy nie? Rozłożyło to się? Nie. Aha, bo ja to muszę mieć pod sobą. Dobra, czaję.
No to nie tak prosto się z tym obrócić jednak. Trzeba by tam dalej wycofać, tylko kurde się tym nie wykręcę trochę. Czy może się jakoś uda? Czekajcie. Nie, dobra, jakoś się okręcę. Jakoś dam radę. I my sobie staniemy po prostu tutaj na brzeżku. Albo nawet tam dalej jeszcze zobaczymy. Czy ja tu przyhaczę? Kurde, tą stópką? Mam pewne obawy. Nie, dobra, na razie nie. No przecież tu jest piasek. No nie, nie czepiaj się, gro. Bo się czepiasz szczegółów. O, tu jest piasek. Pytanie, czy to im nie zawadzi? O kurde. To im może przeszkodzić. Troszeczkę. Dobra, gdzie są ci nasi piloci cali? Gdzie oni są? Jeżdżą w ogóle? Jeszcze 6. Nie wiem. Nie widzę, no ale pewnie gdzieś jeżdżą, no. Dobra, gdzie mam tego Bajkala całego? Tutaj. Bo to w Bajkala, myślę, będziemy sypać, nie? Wiecie, tak jak normalnie te wszystkie pojazdy przejadą, tak tamten tir no nie ma szans przejechać. Wiemy, jak to działało. Pamiętam to doskonale, więc nawet nie ma co ryzykować. To ma taki kurde zasięg? Ojejku. To ja się nie spodziewałem, ja myślałem, że to ma mniejszy. No dobra. Tylko no na razie i tak nie mogę zbytnio sypać. Bo jak nasypię, to potem tamtym będę przeszkadzał. No dobra, to sobie zrobimy tak, że ja po prostu to sobie zrobię po odcinku. Żeby oni sobie na spokojnie mogli przejechać. A to sobie złożymy. No i co? Zobaczymy, co potem będzie, nie? W kolejnym odcinku myślę coś popchniemy do przodu w końcu, bo tu już nam dużo nie zostało. Nawet nie wiem, co nam zostało, ale nie mogę sprawdzić, bo nie mam centrum tutaj. A, modyfikatory. No i widzicie, tego teraz nie mogę zrobić niestety, nie? Bo to jest chyba przed startem tego. Przed startem, jak to się nazywa? Gry. A tak chyba nie idzie. Mniej konwojów. Ciekawe. Poziom trudności, no to wiadomo. Paliwo. To też fajny dodatek. Modyfikatory ekonomiczne, nie wiem co to. Koszty mostu wiadomo. Zasady odzyskiwania. Rozmiar stref, koszt pojazdu i skrzynia. No ciekawe rzeczy, tylko ja tego mówię, nie mogę zmienić, szkoda. No ale wiadomo, nie można mieć wszystkiego, nie? Także to by było na tyle w tym odcinku. Seria, jak widzicie, wróciła, będzie wracać i będzie się regularnie odbywać, dopóki będzie dało się ją nagrywać. No i dopóki jej nie skończę oczywiście.
No i co? Dzięki, że byliście. Zostawcie suba, łapeczkę w górę, bo to bardzo motywuje. I kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z tej serii i ze SnowRunnera. No i co? Trzymajcie się i do następnego. Cześć!